Cześć świecie! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Myśl Przewodnia. To znowu ja, widzimy się w kolejną sobotę miesiąca. Mam nadzieję, że dobrze spędzacie ten grudniowy, piękny wieczór. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę na temat typów zachowań. Skupimy się konkretnie na jednym, a będzie to asertywność, oraz porozmawiamy sobie też o tym, jak nauczyć się odpuszczać. Zapraszam Was bardzo serdecznie.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Ok, wyróżniam sobie trzy takie główne typy zachowań. Przede wszystkim jest to postawa uległa, agresywna i asertywna. Jeżeli chodzi o postawę uległą, to są to takie tendencje do ucieczek, do przyjmowania narzuconego nam zdania. Cechy takiej postawy to przede wszystkim brak pewności siebie, poniżanie siebie samego, brak motywacji, ale też zarazem negatywne myśli na swój własny temat. Odmianą tej postawy jest postawa uległo-agresywna, czyli tutaj osoba, która przejawia takie zachowania, komunikuje swoje potrzeby poprzez różne aluzje, sarkazmy, też na przykład spóźniania się, milczenie i tak dalej. Ale jest jeszcze kolejna postawa, jak postawa manipulanta. Jest to osoba o cechach e, takich jak brak szczerości, podejrzliwość i e, niedowierzanie w intencje otoczenia, depresja, brak motywacji, również negatywne myśli na temat własnej osoby. Oraz jest jeszcze postawa agresywna. E, tutaj są zachowania mające tendencję do walki, do narzucenia swojej opinii, bez poszanowania adresata. Cechami takiego zachowania jest brak pewności siebie, brak szacunku do siebie i innych, poczucie wyższości, lekceważenie innych. I te wszystkie wyżej wymienione postawy, czyli uległa asertywna, postawa manipulanta, uległa agresywna, przejawiają osoby, które na przykład w dzieciństwie doznały, nie doznały miłości od rodziców na przykład, albo osoby, które spotkało coś tragicznego w życiu, były nękane w szkole, albo, albo na odwrót właśnie, że nie, nie spotkały się nigdy ze sprzeciwem, dlatego tutaj mamy te postawy agresy- agresywną lub manipulanta. Więc bardzo dużo jest czynników przede wszystkim, które mówią nam o tym, że taka osoba może przejawiać takie, a nie inne zachowania. Ale nie chciałabym się na tym skupiać. Skupimy się na jeszcze jednej postawie, która jest z tych wszystkich wymienionych poniżej tą najbardziej akceptowalną, do której wszyscy starają się dążyć. Jest to oczywiście postawa asertywna.
Zacznijmy od definicji asertywności. Więc asertywność jest to postawa charakteryzująca się wyrażaniem swoich poglądów w taki sposób, żeby czuć się z nimi, czyli my jako osoba mamy się z nim, czuć z nimi dobrze, ale też osoby, którym je przedstawiamy być może, też żeby czuły się dobrze. Jest tutaj dbanie o zaspokojenie swoich potrzeb, ale z posam-, z poszanowaniem zdania i potrzeb innych ludzi. Czyli asertywność pozwala na niespełnianie cudzych oczekiwań, e, które naruszają naszą godność, prawa osobiste bądź interesy. Kojarzy nam się ona głównie z odmówieniem, czyli z mówieniem nie. I to też oczywiście jest ważny element asertywności, ale nie tylko. Asertywność polega też na wyrażaniu własnego zdania, mówienie otwarcie o swoich emocjach, prośbach, potrzebach. Jest to również nauka proszenia o pomoc oraz tego szacunku wzajemnego wobec własnej osoby oraz wobec innych. Cechami osoby z postawą asertywną to przede wszystkim pewność siebie, wysoka samoocena, odpowiedzialność za siebie. Jest to osoba uczciwa, potrafi słuchać potrzeb innych, ma szacunek do siebie i innych, nie boi się stawiać granic, mówi, pyta o te potrzeby, prosi o pomoc. Mam dla Was pewną niespodziankę, ponieważ internet jest niesamowitym miejscem, gdzie znajdziemy bardzo wiele przydatnych informacji i znalazłam również test na to, czy jesteśmy osobą asertywną, czy wykazujemy taką postawę, czy być może e, jakąś z niżej wymienionych, tą, które Wam dzisiaj przytaczałam. Jeżeli macie ochotę, to zostawiam Wam link w opisie. Jest tam osiemdziesiąt pytań, na które odpowiadamy tak lub nie. Potem mamy tabelkę, w której zaznaczamy tylko odpowiedzi, w których zaznaczyliśmy tak, sumujemy je i mamy później wyjaśnienia, co, jaki wynik, co nam mówi oraz mamy też niżej wymienione wszystkie podstawy, scharakteryzowane je oraz dowiemy się, czy przejawiamy te skłonności asertywne, czy jednak być może są to inne postawy w naszym zachowaniu. Myślę, że to jest ciekawa sprawa. Jeżeli macie ochotę, to oczywiście zerknijcie do opisu, tam będą wszystkie potrzebne linki. Zerknijcie także do źródeł, bo też bardzo ciekawe artykuły znalazłam, bardzo ciekawe filmy, więc możecie obczaić i myślę, że Wam się spodobają. Dlaczego warto być osobą asertywną? Wymieniłam tutaj pięć głównych cech, które według mnie są tymi powodami, dla których warto, ale oczywiście każdy może mieć swoje. Ja też z własnych obserwacji po sobie widzę, co dla mnie jest asertywnością. Przede wszystkim dla mnie dzięki asertywności możemy być sobą. Właśnie asertywność poprzez wyznaczanie tych swoich granic, poprzez szacunek do siebie i innych, możemy nauczyć się mówić nie, możemy nauczyć się odmawiać, przekazywać na kogoś innego obowiązki. Dbamy o swoje samopoczucie. Uczymy się szacunku wobec siebie i innych. Wyzwalamy się od tej presji, oczekiwań, które są wokół nas cały czas na potęgę mówione. Um, możemy żyć w zgodzie ze sobą, nie krzywdząc przy tym innych. I myślę, że ten ostatni punkt jest przede wszystkim najważniejszy, żeby żyć w zgodzie ze sobą, także żyjąc w życzliwości z innymi. Przypominam Wam, że na moim Instastory trwa akcja Przedświąteczne Bingo Życzliwości. Jeżeli macie ochotę wziąć udział, pokazać sobie samemu, że te pięć do dziesięć minut potraficie dla siebie poświęcić oraz być może też dla innych, bo też są takie tam okienka, to naprawdę serdecznie Was zapraszam. Będzie mi bardzo miło, jeżeli postanowicie wziąć udział publicznie e, poprzez zrobienie screena i wrzucanie codziennie na swojej Instastory waszych postępów. Jak być osobą bardziej asertywną? Posługuj się konstruktywną krytyką. O tym mówiłam już w poprzednim odcinku podcastu, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zachęcam, żeby nadrobić. Konstruktywna krytyka. O tym rozmawialiśmy ostatnio, więc nie będę wam zbytnio znowu tłumaczyć, na czym to polega. Dalej, stawiaj granice i naucz się mówić nie. Na pewno spotkaliście się z sytuacją, gdy kiedyś ktoś wam powiedział jakąś, nie na przykład niemiłą rzecz, albo was o coś poprosił i wy po prostu poczuliście, że nie czujecie się z tym sami ze sobą okej, że nie chcecie brać w tym udziału, ale było wam głupio odmówić, bo jeżeli ktoś się zwraca do was z prośbą, to myślicie, o kurczę, zaufał mi. Jeżeli odmówię, to może to zaufanie złamie, czy na przykład będzie o wiele mniejsze do mojej osoby. No i tutaj głównie boimy się odmawiać przez strach. To jest nasz wróg numer jeden tak naprawdę. Strach ma wielkie oczy, ale tak naprawdę za nim za wiele się nie kryje. Więc nauczmy się mówić nie, nauczmy się podejmować decyzje zgodne z naszymi przekonaniami i zgodne z tym, co aktualnie czujemy.
Dlatego mówmy otwarcie o swoich uczuciach. Nazywanie emocji, rozumienie ich to jest, są dwie najtrudniejsze sztuki na świecie. Wszyscy myślą, że emocje, no przecież wiem, jakie są, potrafię je nazwać, ale bardzo często nie potrafimy dojść do jakiejś refleksji odnośnie tego, dlaczego one się pojawiają, jaki jest ich powód, jaki będzie ich skutek. Jeżeli jesteśmy radośni, no to wiadomo, że albo coś dobrego się stało, po prostu danego dnia, że takie emocje się w nas wyzwalają, albo po prostu jest ładna pogoda, doceniamy jakieś takie małe rzeczy. Jeżeli jesteśmy smutni, to prawdopodobnie coś nas zasmuciło. Zobaczyliśmy coś, ktoś tam coś niemiłego powiedział i tak dalej. Albo po prostu tak działa, tak działają na nas inne czynniki. Musimy nauczyć się nazywać to, co czujemy w danym momencie i rozumieć, z czego coś się bierze. I w tym oczywiście może pomóc psychoterapia, jeżeli ktoś jest pełnoletni i ma ochotę popracować trochę nad swoimi emocjami, bo czuje, że ma jakieś problemy z nimi. Buduj poczucie własnej wartości. O budowaniu pewności siebie, tak jak już mówiłam ostatnio, w ostatnim odcinku was skierowałam do pierwszego odcinka, więc tutaj też to zrobię w pierwszym odcinku. Do odważnych świat należy. Tam też jest podpunkt o budowaniu pewności siebie. Jeżeli nie chcecie, pobierzcie sobie notatki z tamtego odcinka, tam też jest wszystko oczywiście. Bądź wobec siebie i innych szczery. Okej. Ćwiczenia, które wam wspominałam, to są dwa, które myślę, że spowodują w was taką refleksję, taką chęć yy, dowiedzenia się trochę więcej o sobie. Ćwiczenie pierwsze. Nie musicie robić tego w trakcie, kiedy ja wam to tłumaczę, tylko na przykład po skończeniu tego podcastu, czy albo jak nawet macie ochotę, to teraz. Weźcie kartkę yy, i podzielcie ją na dwie części. Na części po lewej stronie wypiszcie minimum piętnaście swoich zalet i umiejętności, ale uwaga, nie kierujcie się tutaj opinią innych na własny temat, tylko tym, co wy sami o sobie uważacie. Minimum piętnaście swoich zalet i umiejętności po lewej stronie. Jeżeli już je spiszecie, to pod spodem napiszcie sobie pytanie, za co siebie lubię. I odpowiedź na to pytanie. Napiszcie, za co siebie lubicie. A po prawej stronie kartki wypisujemy maksymalnie piętnaście swoich wad i rzeczy, które uważamy, że nam nie wychodzą. Albo po prostu nie czujemy się z nimi dobrze, albo nam przeszkadzają. Tutaj również nie kierujemy się opinią innych na swój temat, tylko o tym, co sami o sobie uważamy.
I teraz pod spodem odpowiadamy na pytanie, nad czym mogę popracować w swoim życiu, co mi przeszkadza, co bym chciał zmienić i tak dalej. I jeżeli to wszystko zrobimy, to powinniśmy zauważyć, że mamy oczywiście wady i zalety, to przede wszystkim, ale też widzimy postrzeganie własnej osoby. Jeżeli nic nie napisaliśmy w tym, co w sobie lubię, to oznacza, że możemy mieć trochę zaburzoną samoocenę, możemy nie postrzegać się w sposób taki, jaki powinniśmy, czyli nie myślimy o sobie dobrze, czyli możemy przejawiać jakąś z tych postaw, na przykład uległą czy manipulanta. Warto wtedy przemyśleć, co możemy zmienić, jak to możemy zrobić, jak możemy pracować z tą swoją samooceną. Ćwiczenie drugie. Teraz nie musimy tego spisywać, ale możemy o tym pomyśleć. Przypomnij sobie sytuację, gdy ktoś cię o coś prosił, a ty nie potrafiłeś, nie potrafiłaś odmówić. Ktoś cię skrytykował, ktoś przekroczył twoją granicę. I jeżeli już wyobrazimy sobie te wszystkie sytuacje, przypomnijmy, to jak możemy napisać albo po prostu sobie odpowiedzieć w głowie, jak się wtedy czułeś, czułaś, jak zareagowałaś, zareagowałeś, co można było poprawić. I to też da nam taki pogląd, jak się zachowujemy w trudnych dla nas sytuacjach, w których, które wymagają od nas tego, że musimy zareagować. I jak reagujemy? To jest ważne. I czy teraz z perspektywy czasu tak samo byśmy zrobili, czy nie. I próbujemy po prostu zrozumieć trochę naszą naturę. Ok, teraz przejdziemy już do ostatniego punktu, który dla Was dzisiaj przygotowałam, czyli jak nauczyć się odpuszczać. Tutaj przede wszystkim warto zwrócić uwagę, czym dla nas jest odpuszczanie, bo dla każdego ta definicja może być inna, dla każdego e, może znaczyć coś innego, prawda? Więc dla mnie odpuszczanie to przede wszystkim nie narzucanie na siebie takiej presji, nie branie takiej odpowiedzialności za wszystko i nauka słuchania swojego organizmu. Tego, jak on reaguje, czego on potrzebuje, bo często przez pracę, przez ogarnienie różnych rzeczy zapomina się o tym, że to nasze samopoczucie jest najważniejsze, nasz organizm jest najważniejszy i, i, i o tym, na tym powinniśmy się skupić. Więc jak nauczyć się odpuszczać? Przejawia się to już przez cały temat asertywności, ale to jest też ważne przy wszystkim, czyli nauczyć się odmawiać. Nauczyć się stawiać granice. To jest must have. Dwójeczka. Słuchać swojego organizmu. Jego potrzeb, jego pragnień. I nie mówię tutaj o tym, że o, mam ochotę zjeść czekoladę, tylko po prostu jeżeli czujemy przepracowanie, czujemy stres, pomyśleć, czemu, skąd, skąd się to bierze, czemu tak jest, jak możemy to zminimalizować i tak dalej.
Podziel się obowiązkami z innymi. Daj sobie czas na odpoczynek i obserwację z boku. To jest tak ważny punkt, że po prostu powinniśmy go wziąć w ramkę i sobie powiesić tam, gdzie najczęściej siedzimy, bo odpoczynek w dzisiejszych czasach jest tak ważny, że ja cię kręcę. Nawet nie wiem, jak go opisać, ale jeżeli jesteście osobą, która robi sporo rzeczy w swoim życiu, ma jakieś zainteresowanie i tak dalej, pamiętajcie, że w tym wszystkim, w tym wirze obowiązków też musicie znaleźć czas dla was. I to obojętnie, czy traktujecie jakieś zajęcie dodatkowe jako rozrywkę, jako czas na odpoczynek, czy traktujecie odpoczynek, poczytanie książki, yy, poleżenie w łóżku, zależy od was. Nie stawiaj się nigdy, nie nastawiaj się nigdy na wynik, bo możesz się rozczarować. Ten punkt już dotyczy stricte działania i odpuszczania pewnych zadań. No ale tak, jeżeli robimy coś z myślą, że wygramy, to prawdopodobnie tak się nie stanie. I ja w swoim życiu się ostatnio o tym przekonałam, że po prostu robienie czegoś z radości, z frajdą daje najlepsze rezultaty. Otaczaj się dobrą energią. Jeżeli będziemy w towarzystwie ludzi, którzy mają na zły wpływ, źle się czujemy po spotkaniu z nimi, to warto się zastanowić, czy lepiej nie zerwać takiego, takiej znajomości ze względu na sam nasze zdrowie i samopoczucie, bo dobra energia powoduje to, że na co dzień mamy ochotę na takie najmniejsze rzeczy. Zaczynamy uwalniać się od tych oczekiwań, które ludzie stawiają od nas. I oczywiście możemy otaczać się dobrą energią, a w naszym życiu może się nie układać. To też nie jest tak, że jeżeli będziemy pozytywni, to nie będziemy się smucić. Tak, tak to w ogóle nie działa. Ale po prostu czasami jest tak, że to, co przeglądamy w internecie, ma wpływ na to, jak się czujemy. Jeżeli oglądamy smutne filmiki, słuchamy smutnej muzyki, to takie będzie, tak będzie nasz nastrój wyglądał. A jeżeli otaczamy się tymi pozytywnymi wibracjami, to też będzie inaczej. Mów otwarcie o swoich wątpliwościach i uczuciach. Ciesz się chwilą, korzystaj z tego wszystkiego. Tutaj epikureizm wchodzi z buta i mówi: korzystaj z życia, ciesz się chwilą i zróbmy tak. Pozwól sobie na odczuwanie emocji.
I medytuj. Uznałam, że medytacja to jest ważnym krokiem, bo pamiętam, jak stawiałam swoje pierwsze kroki w tym temacie, to myślałam, nie, to jest słaby pomysł, nie wychodzi to i tak dalej. A im więcej zaczęłam czytać na ten temat, próbować, to naprawdę strasznie oczyszcza głowę, pomaga panować nad emocjami, nad pragnieniami i mamy, zwiększamy taką własną samoświadomość. I to było wszystko w dzisiejszym podcaście. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dziękuję Wam za dzisiejszą uwagę. Zerknijcie w źródło w opisie. Zachęcam do wzięcia udziału, bo jeszcze możecie w przedświątecznym bingo życzliwości, które jest na moim Instastory. Tak, ja byłam Weronika, to był podcast Myśl Przewodnia.